Tylko ja.
W Radiu Złote Przeboje muzyka mojego życia, Ira i Nadzieja. No nadzieja jest duża, aby w przyszły piątek w kolejnym notowaniu listy przebojów Radia Złote Przeboje Rafał Brzozowski z kompozycją Tak Blisko wspiął się na sam szczyt listy, ale to wszystko oczywiście zależy od waszych głosów. Wystarczy już teraz zagłosować na złoteprzeboje.pl, a Rafał Brzozowski z tą właśnie kompozycją Tak Blisko pojawi się już niebawem w Radiu Złote Przeboje, bo teraz sprawdzamy, jaka czeka nas dziś pogoda. Dzisiaj w całym kraju proszę spodziewać się przelotnych opadów deszczu, a także burz. Jeśli chodzi o temperaturę, to najchłodniej będzie dzisiaj nad samym morzem, tam do 22. W centrum termometry pokażą do 29, a najwięcej słońca i ciepła będzie dzisiaj na północnym zachodzie, jak twierdzą synoptycy, tam na termometrach do 34 stopni. Ciśnienie spada.
Radio Złote Przeboje. 101 FM. 101 FM.
Tylko ja.
Tylko ja. Ira w Radiu Złote Przeboje, 28 minut po godzinie czwartej. A co przed piątą jeszcze u nas muzycznie?
Waiting for tonight, oh, when you would be here in my arms.
Tak, Jennifer Lopez, Waiting for Tonight. No, warto czekać i warto doczekać dzisiejszego wieczoru. Kilka szans medalowych Polaków na igrzyskach. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale to nie wszystko. Będzie jeszcze...
De Janeiro.
Czyli muzyczna energia w pigułce Bellini Samba de Janeiro. No to sprawdźmy o tej porze, jaką będziemy mieli pogodę u nas na Śląsku. Zacznijmy może od ostrzeżeń burzowych. Synoptycy mówią, że Śląsk znajduje się w takim pasie. No, dzisiaj tam mogą pojawić się burze z gradobiciem i ulewnym deszczem. Dobre informacje są takie, że w tej chwili 19 stopni w Będzinie, prawie 21 w Gliwicach, a będzie ciepło, słonecznie i upalnie. 31 stopni, tyle dzisiaj na termometrach na Śląsku. 30 minut brakuje nam do godziny piątej. Shakin' Stevens w Radiu Złote Przeboje. She drives me crazy.
You know, baby, when you're in my arms.
We're always happy.
In the Summertime w Radiu Złote Przeboje, muzyka mojego życia. Za 6 minut będzie szósta. Dzień dobry.
Dzień
Dzień dobry.
W doskonałych nastrojach.
dobry, witamy serdecznie.
Witają.
Jerzy Elwis Telesiński.
Jasia Kruk, ja bym powiedział w takich poniedziałkowych bardziej, ale dobra, no zrobimy wszystko, co się da.
Nie chcecie wiedzieć, jak przed momentem mówiliśmy o poniedziałku. Nie chcecie wiedzieć, bo to są słowa przynajmniej nieparlamentarne.
Nie.
I
Ale nie chodzi o to, żeby gadać, chodzi o to, żeby wziąć sprawy w swoje ręce i tym się zajmiemy właśnie.
no dobrze, to wybierzemy w sprawy ręce swoje i najlepszej muzyki na wakacje. Blue Lagoon i Vanessa Paradis to już za chwilę w Radiu Złote Przeboje, tuż po 6:00. A co się będzie dzisiaj od rana działo? Będą nagrody. O tym wszystkim już za kilka minut.
Kasia Kruk, Jerzy Elwis Telesiński, Wojtek Babiarczyk. Miłego dnia.
Vaya con Dios, ne na na na. Za 6 minut będzie godzina 6. W Radiu Złote Przeboje obiecany temat dotyczący niewierności i to niewierności męskiej. Okazuje się według najnowszych badań, że mężczyźni zdradzają, bo ich partnerki są nadopiekuńczymi matkami. A, no to tego, na to bym nie wpadł. Musiał... <laughs> Natomiast jest na to sposób. Panie powinny zostawiać dzieci mężom, no wtedy widać będzie mniej okazji. A wiadomo, że okazja czyni złodzieja. In the summertime, a za moment Dżem w Radiu Złote Przeboje. Za 5 minut szósta.
Odwiedza mnie. Nikt już nie odwiedza mnie. Czasem tylko przyjdzie on.
Jest 6:00, wiadomości w Radiu Złote Przeboje.
Najszybszym człowiekiem świata Usain Bolt.
Nigdy przedtem o tym nie myślałem. Bo i po co, kiedy miałem wielki kopiec złotych jaj i przyjaciół wielu otaczało mnie. Nie byłem sam, o nie.
Jest 6:00, wiadomości w Radiu Złote Przeboje.
Najszybszym człowiekiem świata Usain Bolt. Jamajczyk nie miał sobie równych.